Cześć kochani, witam Was w nowym filmie na kanale. Dziś znajdujemy się w opuszczonym pałacu. Zobaczcie, jaka piękna skrzynia. To kiedyś takie skrzynie to były skrzynie posagowe. Zobaczcie na te zdobienia, jest prześwietna. Piękna, pięknie wykonana i ładnie zachowana. A tu mamy bardzo dużo gazet różnego typu. Zmiennik zachodni. Ciekawe gazety. Dość stare, ktoś je sobie tu kolekcjonował. Fotele oczywiście stare. Tutaj mamy panorama firm, coś takiego. Tutaj mamy butelki. Nie wiem z czym w zasadzie. Nie, nie ciekawi mnie to nawet. I widać, że pałac już jest dość mocno rozkradany i demolowany. Niestety szkoda. Zobaczcie, dużo ram okiennych. Te okna klimatyczne, pozabijane wszystko deskami. Tutaj drzwi tak samo były kiedyś zabezpieczone. I zobaczcie, jak one są fajnie wykonane, jakie mają zdobienia. I to takie drewniane, porządne drzwi, nie takie jak teraz. Wszystko sklejka. Tutaj mamy element taki ciekawy, architektoniczny. Yy, zdobienie. Jakieś oczywiście wyrwane. A tutaj mamy szafę. Bardzo ładną szafę. Przeszkloną. Szkoda, że tak. No niestety wszystko jest rozkradane. Zobaczcie, jakie ta szafa ma piękne elementy ozdobne. Bardzo ładne. Tutaj mamy kanapę skórzaną. Ktoś zostawił latarkę, albo po prostu to jej było. A tutaj mamy drugą taką szafę. Piękne te szafy. Powiem wam szczerze. Stłuczony wazonik. Paletki. I oczywiście tutaj mamy dzieje greckie. Coś takiego. Książki. A raczej fragmenty książek. No, bardzo dużo rozbebeszone, szkoda. I piękne krzesła. Zobaczcie sami. Bardzo ładne. No i już niestety zaczyna być wszystko wymalowane, wyciapane. Szkoda. Yy, dziecięce takie baloniki. A tak to miejsce, powiem wam szczerze, jest świetne. Zobaczcie, jakie ta szafa ma nogi. Wow. Cudo. Przepiękne. Ciekawe, czy w szufladach coś jest. Nie dostaniemy się. Ale zobaczcie, to jest lite drewno. Jakaś tam byle jaka sklejka. Zaproszenie. Takie coś wydrukowane. W zasadzie nie wiadomo. Ciekawe.
I zobaczcie, kochani, przepiękny ten klawesyn jest. Jeszcze nawet przyciski działają. Musiałam dotknąć, nie mogłam się oprzeć. E, aczkolwiek to, no, to już jest wszystko poniszczone. Zobaczcie te elementy. Wszystko poodpadane. Szkoda. Żal, ale piękna jest ta witryna szklana. Bardzo mi się to podoba. Witraż. Raczej to wygląda na witraż namalowany na szkle, tak. No ale przepięknie. I te nogi. No przegenialne, no kurczę. No zobaczcie, jak to jest zdemolowane już, wyrywane. Szkoda. I to wygląda jak pazury. Pazury, szpony orła bądź jakiegoś innego ptaka. Tak na to wygląda. I tutaj oczywiście też już część jest zdemolowana. Ale zobaczcie, jaki piękny fortepian. Fortepian jest z, z Wiednia. Przecudo. No, genialny. Nigdy takiego na oczy nie widziałam. I zobaczcie, tu są napisy. Świetne. Przepiękne, no. Tu na kluczyk zamykany, tam można było chować sobie teksty. A tutaj się opierało. Na górze. Centralnie. No, powiem wam, że wyjątkowe. Tutaj ma na nóżkach. Nóżki są na kółkach. Ciekawie. No ale zobaczcie, jak już niestety cała reszta wygląda. No to już jest totalny rozpierdziel. Szkoda, że takie miejsca są tak bardzo niszczone i demolowane. Dotkniemy sobie klawiszy. Jeszcze działa. Również musiałam sobie dotknąć niestety. Bardzo ciekawe miejsce. Polityka. Tutaj zobaczcie te wszystkie te szafki, te meble. Te uschnięte rośliny w oknach. Przepiękne. Aczkolwiek szkoda, że niestety niszczony. To mamy taką rozetę na suficie. Bardzo ładna jest ta rozeta. Świetne miejsce.
I zobaczcie, niestety tutaj też te meble są powynoszone na zewnątrz. Szkoda, że niszczą. Tamte krzesła są bardzo fajne, stare. I zobaczcie, jak to wszystko jest porośnięte zielenią. Przepięknie wygląda. Ogólnie piękny pałac. Tutaj jesteśmy zachwyceni tym miejscem. Przegenialne. Ale zobaczcie te zdobienia. Teraz się takich nie wykonuje. A raczej nie bardzo. I tutaj mamy piękne okno, porośnięte również pnączami. Przegenialne. To balkonowe. Wygląda przecudownie. Dobra, lecimy zwiedzać dalej. A tutaj był piękny balkon, z którego można było podziwiać całą posiadłość. Słuchajcie, jak śpiewają ptaki. No po prostu przegenialnie. Cisza i spokój. Tutaj mamy kuchnię i zobaczcie, jakie piękne są te meble. Te zdobienia. W ogóle wykonanie i to jest wszystko lite drewno. Te szafki. Jeszcze nawet przetwory ocalały. Deska do krojenia. Trochę kubków. To są ciekawe. Tutaj również mamy bardzo dużo talerzy. I różnego rodzaju kubki. Ale zobaczcie, to jest tak ciekawe, ładnie wykonane. Niestety w pałacu wewnątrz już jest taki totalnie syf, że szkoda się, szkoda mówić. Ale fajne, ciekawe miejsce. Te talerze są bardzo ładne. To tam te tak samo. Te mniejsze. I ten jest ciekawy również wzór. I ten pod spodem. Ładne. Jeszcze się sporo za-, za-, zachowało, aczkolwiek już niestety totalnie jest to wszystko rozkradane i dewastowane. I te kubki są fajne. Zobaczcie, nie mają ucha. Ciekawe, nie? Element wykończeniowy też również ciekawy. Szkoda. Bardzo szkoda. Zobaczcie, tutaj też było bardzo dużo i alkoholi drogich i w ogóle. No ale niestety wszystko jest, widzicie sami, jak to wygląda. Totalny rozpierdziel. I tu mamy miskę jeszcze i fajny jest, fajna jest ta pokrywka z kwiatami, ten motyw. Ciekawa. I spójrzcie na tą szafę. Jest lita drewniana również. Ciekawie wykonana, zdobiona. Fajne klucze od tej szafy. I w ogóle ten zamek, zobaczcie jaki. No interesujący. Piec ciekawy zrobiony, bo taki jest kaflowy, połączony z innymi kaflami, taki dość nietypowy. Ale ten element zdobniczy, zobaczcie na to. Patrzcie, jak to wygląda. To jest prześwietne. Szkoda, że niestety zniszczone i wydarte. I spójrzcie na tą toaletkę. Również zdemolowana totalnie. Bardzo szkoda.
Ale była przepiękna. Niestety zniszczona, jak i cała sypialnia. To jest widać wszystko zdemolowane. To tak dość mocno. Szafy przegenialne, ogromne. I ten, ta lampa, fotele. No widać wszystko takie dość mocno stylowe, jeśli o to chodzi. Tam z drugiej strony do tamtego pomieszczenia trzeba by było przejść z innej strony, bo tu jest widać zamknięte. Także tak to wygląda. Już pomijając to, co stoi w tych bańkach, nawet nie chcę wiedzieć. Dobra, zobaczcie, w zasadzie najładniejsze są te, najładniejsza jest ta wleśnianka, komoda, komoda raczej prędzej. Zobaczcie, tu już niestety zostało, zaczynał ktoś to odklejać. Szkoda. Wewnątrz słoiki i niestety to nasyfu. Ale z zewnątrz bardzo ładnie jeszcze zachowana i wygląda, mimo tego, że już częściowo jest poobrywany, tak jak tutaj. Zobaczcie, nie ma głowy. Szkoda. Jeśli chodzi o górę, tak to wygląda. Ciekawe zdobienia są. Takie widać było, że to wykonywane było ręcznie, nie jakaś masówka jak kiedyś, jak teraz obecnie, że mamy takie masowe. Jeszcze do tego pomieszczenia chodźmy. Będziemy spadać. Tu telewizor już taki nowocześniejszy, Soniak. Meble też już taki typowy P R L. Nic poza tym. Ale ta szafka jest również interesująca. W ogóle jeśli chodzi o wystrój, to taki dość mocno gustowny. Ale szafy jak zwykle mega stare. I te komody prześwietne są. I tutaj jeszcze mamy od komputerów pozostałości. Szafa ma ciekawe drzwi, te, te uchwyty, które też już są roz, rozwalone, ale były fajne. I ta komoda, taka skrzynia, prędzej bym powiedziała. Zobaczcie, jak jeszcze ma uchwyty wykonane ze skóry. I piękne zdobienie. Tutaj z tej strony. Zobaczcie, spójrzcie sami, to jest wszystko porozbijane. Chociaż miało być, wydaje mi się, coś tu remontowane, bo widać jest, że sporo jeszcze rzeczy w opakowaniach jest po prostu, tylko że dość mocno już to zdewastowane. Wszystkiego wam tu nie będę pokazywała, bo powiem wam szczerze, że obraz nędzy i rozpaczy. Ale tak to mniej więcej wygląda wewnątrz. Szkoda.
Bardzo szkoda takiego miejsca. No zobaczcie. No chlew. Jednym słowem. Spójrzcie jeszcze na ten mebel. Zobaczcie. Świetny. Widać, że stary mega. Wszystko jest takie zapleśniałe. Aczkolwiek niszczeje tutaj. Szkoda. I zobaczcie, te elementy zdobnicze są prześwietne. Takich zdobień nie widuje się często. No to widać, że to wykonywane wszystko było starannie ręcznie. Nawet jest widać ślady po dłutach. Ciekawe. A tak to całe pomieszczenie to jeden wielki, jak widzicie, sam, sami bałagan. Szkoda. I tyle tych kafli się marnuje. Przepiękne. Te zdobienia na tych kaflach. Piękne. Bardzo ciekawe. I tutaj również jakieś elementy zdobnicze, które zostały gdzieś tam poodpadały, albo ktoś po prostu yy, oberwał je. Albo do renowacji zostawione. Dobra, powoli będziemy już wychodzić z pałacu. W, raczej wyszliśmy na zewnątrz i zobaczcie. Nie wiem, do czego służył ten przyrząd, ale był mega stary. Pierwszy raz coś takiego widzę. Jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzu. Jestem ciekawa, jakie macie spostrzeżenia na ten temat. Zobaczcie, taka walizka. I donica. Gliniana, ale już strzaskana. I to zielonym. Tutaj już pleśń pokryta. A wewnątrz walizki nie mamy nic. Czyli nie będziemy jeszcze bogaci. I tak to wygląda. Z zewnątrz piękny, pokryty tą zielenią. I to wpadające światło. No, przegenialnie. Ale dość mocno zdewastowany już przez ludzi niestety.